Chciałem serdecznie podziękować za już długą współpracę Fundacji Movello. Przekazanych zostało już dwadzieścia oczyszczaczy do różnych jednostek związanych z gminą Namysłów. No i chciałem zachęcić Państwa do udziału w kolejnych akcjach i do wsparcia fundacji, bo naprawdę warto. To nie jest tylko współpraca między gminą a Fundacją Movello, ale też wieloma innymi instytucjami. Coraz więcej instytucji prywatnych się również włącza, także świetna inicjatywa i oby tak dalej.
Bardzo dziękujemy naszym partnerom, sponsorom, którzy już dwudziesty oczyszczacz z nami wstawili do namysłowskich instytucji, takich jak szkoły i przedszkola. Movello działa na rynku już ponad dwa lata. To nasza czterdziesta akcja charytatywna. Od niedawna wspieramy również małych przedsiębiorców akcji Wydreptaj Rabaty, dzięki którym mieszkańcy mogą wymienić tysiąc kroków na rabat u lokalnych partnerów. Dzięki tym partnerom co miesiąc robimy akcje charytatywne, więc każdy każdego wspiera.
Pragnę serdecznie podziękować wszystkim rodzicom za wydreptanie kolejnego oczyszczacza powietrza. Jest to trzeci oczyszczacz powietrza w naszym przedszkolu. Bardzo dziękujemy rodzicom za aktywny udział w akcji. Bardzo dziękuję Fundacji Droga ku Lepszemu, panu Dawidowi, yy, za kolejne oczyszczacze, które świetnie sprawują się w naszym przedszkolu. Przede wszystkim dziękuję w imieniu dzieci, że mają na sali powietrze bardziej czyste niż zwykle. Dziękuję serdecznie.